Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie omlet. Więc będą nam potrzebne tak, w szczególności jajka. Jajek tu trochę mamy. Jakieś chyba dziewięć, ale chyba nie wszystkie wykorzystam. Cebula, pomidor, może papryk, a nie, papryki nie mam. No to trudno. No to cebula, pomidor, mięso, mały pomidorek mam, no i sól, pieprz, no to wiadomo, że skład, e, przyprawa musi być. Więc tak, ręce umyte, jeszcze muszę ubrać tylko co nieco. Muszę ubrać jeszcze sobie ten i chyba jeszcze będę musiał iść po mikrofon do tego, żeby, żeby ten, no, żeby lepiej było mnie słychać. Ale jestem trochę przeziębiony, a jak wiecie, jest koronawirus i no, nie można wychodzić na dwór, więc odcinek jakiś taki, jako taki jest. Jako taki. Dobra, muszę się zawiązać jeszcze i, i zaraz do was wrócę, dobra? Dobra. Dobra, mam nadzieję, że mnie lepiej słychać, więc no, dałem sobie jakiś mikrofon, no bo trzeba było do, domyślnie mikrofon sobie podłączyć. No i mam nadzieję, że mnie lepiej będzie słychać w tym odcinku. A jak piszcie w komentarzach, czy lepiej słychać mnie w tym odcinku było, czy nie, to zobaczymy. To będzie więcej odcinków z tym, jak wam to powiedzieć, z tym mikrofonem, który pierwszy raz jest używany. Kroimy sobie cebulę. Oczywiście nie tak jak nas uczono w szkole, więc dobra. Najbardziej, na, najbardziej ostry, najostrzejszy nóż, nóż to jest, więc radziłbym sobie nie przeciąć sobie palców. Choć jak znam, no to siebie, no to na pewno sobie przetnę palce albo coś, więc no. Staram się tylko nie przeciąć sobie palców. Ręce umyte, wszystko jest według mnie gotowe. Już sobie trochę wcześniej naszykowałem trochę tych, trochę rzeczy sobie umyłem, pokroiłem mięsa już, bo potem mówię, nie chcę, żeby to wyszło długie, ale Może jeszcze jakiś filmik dzisiaj albo jutro. Ogólnie takie dzięki wam za pięćdziesiąt subskrypcji już oczywiście na tym kanale. Więc mam nadzieję, że wam się, że będzie ich więcej. Potrzebny milion, żeby móc robić transmisję na żywo, więc no. Trochę nowych osób poznałem na YouTubie. sześćdziesiąt plus na przykład, oni też tam prowadzą fajny kanał o gotowaniu, więc trochę się od nich uczę też. Jak nie ma szkoły, no to trzeba się skądś uczyć, nie? Trochę podróżują też, a... ale teraz nie podróżują, no bo wiadomo co jest. Epidemia może nawet tak powiedzieć. Dobra, ja to muszę pokroić. Oczywiście, jak ktoś nie chce mieć e, takiej cebuli, no może dodać czerwoną też, tak? Akurat my czerwonej nie mamy, więc dodamy sobie białą. Już oczy piecze ta cebula. Okno otwarte, więc wiecie, nie powinna. Ale tu mam w książce, w książce już wklejony, ale nie będę robił to według książki oczywiście, a w ogóle w książce nawet nie mam przepisu, więc muszę sobie jakoś tak poradzić. Dobra, jedna cebula starczy jak coś. Jak was szczypią oczy, nie przycierajcie nigdy oczów. Ja tak mam, więc wiem. Dobra. Dobra, muszę sobie to wsypać do tej, do tej miski tutaj. Nie wiem jak, mnie, jak tam mnie słychać, więc trudno. Ale zobaczę sobie, jak nagram ten odcinek, czy było mnie lepiej słychać, czy gorzej. Zobaczymy. Czy może mnie wcale nie słychać? Też tak może być, że mnie wcale nie słychać, więc... No trudno. Najwyżej będę musiał dograć część taką mówiącą do tego, więc... Ale nie, mam nadzieję, że mnie naprawdę słychać lepiej. Teraz każdy odcinek, który się będzie pojawiał, no to będzie się najwyżej pojawiał z mikrofonem. A, a wiadomo, że czym... Ała, mikrofon to lepiej, żeby mieć.
Oj. Ale mi łzawią oczy po tej cebuli. Może jeszcze jakiś odcinek dzisiaj nastąpi, jeszcze jakiś jeden. Ale nie już z gotowania, bo cebulą naprawdę, cebuli to ja naprawdę nie znoszę. Ale jeszcze trzeba ją tak pokroić drobno, żeby nie była odczuwalna praktycznie. Oczywiście cebula to na smaku jest, nie? Więc nie powinno być jej aż tak dużo. Ale nigdy nie za wiele. Więc pamiętajcie, dajcie więcej niż mniej. A jak przyprawiacie, no to po trochu. A jak oczywiście widzicie, no to telefon się ładuje, bo no, jest dobra, jest naładowany, ale żeby wam się lepiej patrzyło, a wy nic nie widzicie. Przepraszam bardzo. <laughs> Już, już będziecie lepiej widzieć. Już wam lepiej. Oczywiście sam to nagrywam, więc w kuchni. Jeszcze mogę zaraz wam oświetlenie tutaj włączę sobie, bo słońce na dworze jest, fajnie. Dobra. Zaraz do was wrócę. No, ja już, ja już jestem znowu. E, właśnie sobie tylko włączyłem światło i będę dalej kroił. Powiem wam, że cebula jednak nie jest aż taka zła. Choć bardziej pokroiłem ją trochę. Jeszcze sobie ją pokroimy tak. Wiem, niektóry, niektórym razem trochę zasłaniam wam obiektyw, bo, bo jestem leworęczny, nie praworęczny, więc no sobie trzeba, trzeba mi to trochę wybaczyć, ale trudno. Nie zajmie to nam długo. Już w sumie osiem minut, no to jakieś piętnaście minut na pewno zajmie. Nam to może więcej, nie wiem. Po prostu będziemy robić tak. Cebulę wrzucę do gara, raczej do miski na razie. Teraz tak, zrobimy sobie małego pomidorka, no bo te, takiego mam. A to co się ma marnować, jak może zostać wykorzystany do tego. Ciężko go będzie pokroić, ale sobie go pokroimy na paseczki i a tak trochę dziwnie. Pomidorka małego.
W ogóle nie wiem, po co ja daję tego pomidora. W sumie omlet. No to omlet to może być nawet tak, nie? Jak ktoś się na tym bardziej zna, to napiszcie w komentarzu pod filmem. Oczywiście zapraszam Was do łapkowania, subskrybowania, komentowania tego filmu, bo wydaje mi się, że większość Was ogląda mnie, ale nie subskrybuje mojego kanału, więc no przykro, że dalej się nie oglądać wolicie, ale subskrybować to nie, bo po co? A w sumie rób, rób ta co chce ta. O, autobus jedzie. Może go tam słyszeliście, jak mikrofon jest, no to go słychać bardziej. Mikrofon w telefonie to taka pół bieda, wiecie. Ale widać, jest szerszy ekran, bo, bo już tutaj widzicie <laughs> nóż, patrzcie. Ej, nie widać go w ogóle. O, widzicie? Już bardziej szerszy ekran zrobiłem. Po ust-, po przestawiałem trochę ustawienia na siedemset dwadzieścia kratek i coś tam jeszcze więcej. No, może lepiej mnie słychać nawet chyba. Ach, ciężko. Nóż jest ostry, ale nie do wszystkiego. Mięsko lepiej kroił, wam powiem. Ale palce to też kroi dobrze. Już se dwa razy nim przeciąłem kiedyś. Już. Dobra. Tak, kroiniemy sobie tutaj. Nadrabiamy trochę filmów. W sumie to jest film z dwudziestego czwartego marca. I wtedy będzie też u... No, jak wam to powiedzieć? Włożony. O, na YouTube, tak. No bo nie wiem, jak to bym miał inaczej powiedzieć. Udostępniony. O, może tak być. Udostępniony. Jeżeli chcecie mieć transmisję na żywo, to oczywiście lepiej by było, jak była transmisja na żywo i gotowanie, bo tak, no to goni tak jakby czas. Ja to pokroję i do was wrócę. Już jedyna. No, do was już wróciłem. Pokroiłem, zajęło mi to dosłownie parę minutek. Taką minutę wydaje mi się, że mi to zajęło. To trochę mi to zajęło jednak, nie? Ale już mam. Więc teraz tak, może jajka do tego dodamy. Muszę sobie to, tak to wygląda w misce. Wygląda to jak sałatka, ale to nie jest sałatka. To będzie omlet.
Tylko... No. Problem. Nic nie mam pod ręką. Dosłownie nic do mieszania. Ale w sumie. Wybralibyście to, czy to? Chyba sobie wezmę chochlę. Będzie lepiej. Aj, spadła. Dobra, już mam. Wszystko mi się, wiecie, po, pląta mi się pod nogami kabel od mikrofonu. Dobra, to sobie pomieszamy. Wsypniemy tak. Mięso po, posiekane nożem. Dobra, mięska. Jeszcze to sobie jakoś poradzimy. Dobra, mięso wymieszamy. Mięso oczywiście po wczorajszej, po zupie, więc fajnie. Dodamy teraz dzisiaj je do obiadu. Ten omlet to sobie zrobimy na obiad, nie? No. To potem zupa, albo zupa, omlet i tak. Zobaczymy. Ale muszę zupę jeszcze teraz podgrzać. Ale to dopiero jak wróci ktoś, to, to dopiero będziemy robić. No to tak, teraz jajka trzeba do tego powbijać. Ale najpierw bym sobie chyba je wbił do jednej miski, bo trzeba zobaczyć świeżość jajek. Ale... A tam pół biedy, nic temu nie będzie, nie? Dobra, więc tak, jajka e, zalałem gorącym wrzątkiem, żeby zarazki z nich e, ten... No, żeby przemyć, no, nie pamiętam już jak to było. Dobra, przebijamy jajko. Jedno. Powiem wam, że nawet fajne jajko. Patrzcie. No, fajne. Powiem wam, że dzisiaj na dworze jest ponad trzydzieści stopni w słońcu. O. A kto to tam się zabrał za malowanie ławki? No, zabrali się, ktoś się zabrał za malowanie ławki. Drugie jajo. Tu mamy trzecie. Cześć. Wróciłaś. Trzecie. Czwarte.
Ale po, ym,
Trzecie, czwarte. No, więc tak. Tak to wygląda. Tak średnio. Teraz to muszę oczywiście wymieszać. No, niezbyt fajnie to będzie mieszanie. Nie chcę używać do tego mikseru, ale coś tam zaraz wykombinuję. Chochle nie, pierdzielimy koch-, chochle. Możemy użyć tego. Jest za małe już, już się urwało trochę. Ale powinno się udać. Dobra, weźmiemy sobie to. Tym będziemy teraz... Ciężko idzie, ale, ale idzie. Pierwsze zadanie to będzie moje na dzisiejszy dzień. Jeszcze w ogóle żadnego zadania nie zrobiłem. Choć nam nauczyciele wysyłają zadania, ale na dzisiejszy dzień dopiero to jest pierwsze zadanie, które miało być robione już wczoraj, ale zrobimy dzisiaj. Dobra. Zobaczymy, jak mi tam będzie słychać. Będzie dłużej trwało niż powiedziałem oczywiście. Dobra, teraz tak. Sól. Starczy, najwyżej sobie ktoś doda więcej. Pieprz. Popieprzymy jeszcze troszkę. Dobra, starczy. Wymieszamy to na tym. Dobra. Idzie nawet dobrze. Także wam o to mi chodziło właśnie. Nie wiem, czy wy tam cośkolwiek widzieliście. No. Widać? Widać. No, jak sobie was podwyższę, będziecie widzieć, ale w sumie nagrywam na zepsutym statywie. Tyle mogę wam powiedzieć. Statyw się ostatnio zepsuł. Ostatnio na odcinku nawet mówiłem, dlaczego i co się stało. Więc dobra, jeszcze trochę pieprzu dodamy. I teraz tak, to musimy dać do tego, bo i zaraz damy nawet na patelnię, tylko się będę musiał przestawić i telefon się już nie będzie mógł ładować. Dobra, więc tak, to teraz wlewamy do tego. Chyba by mi się tu przydał pomocnik, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Wyjdzie to w praniu oczywiście, nie? Pół... O. Chyba będzie nawet fajnie. Bym tak powiedział.
Nie pamiętam, jak mi to, to było mówione, więc <laughs> trudno. Będzie źle, ale się chyba uda. Co tam? Dlaczego by się miało nie udać, nie? Macie rację. Patrzę też na telefon, czy mi nie braknie pamięci, bo już karta, która jest w telefonie, to ona już trochę przeżyła filmów. I muszę chyba ją wziąć na komputer i na komputerze ją zresetować. Tam sobie zrobimy reset taki. Dobra, co my teraz tutaj możemy dodać? Nie wiem, czy możemy do tego dodać trochę oleju. Albo czegoś innego. Dobra, zaraz do was wrócę. Dobra. Wróciłem po krótkim, krótkim <laughs> przerwie, takiej parominutowej. Dla siebie oczywiście. I teraz tak. Jesteśmy oczywiście znowu w innym miejscu. Jesteśmy przy gazie. Więc teraz tak, damy sobie trochę oleju na, na ten, na patelnię. A czekajcie, muszę sobie przetrzeć tą patelnię. Nie mam teraz tego, ścierki, żebym mógł przetrzeć sobie trochę pat... patelnię sobie muszę prze przetrzeć, ale też sprawdzam, czy mikrofon trochę działa, czy nie. Muszę sobie wziąć patelnię. A, widzicie jaki brudny piec? To przynajmniej wiecie, że coś się na tym robi. No, oczywiście. No, patelnia taka trochę pół bieda na tej patelni. Dobra, więc tak, kapka oleju. Tak jakbyście naleśniki. Na naleśniki się daje trochę oleju. Oczywiście ja sobie dam tylko więcej.
Drzwi, Tomek!
Nie ma drzwi. Chyba jeszcze trochę.
On mówi, że nie ma drzwi.
Jeszcze troszkę.
Co tam jest?
<laughs> Mój brat się teraz będzie ze mną kłócił, że ja powiedziałem, że tam nie ma drzwi, nie, ale...
Ej, można zrobić taką
No trudno. Tak mi się powiedziało, że nie ma drzwi. Muszę trochę ten olej chcę.
Da się zrobić taką
Dobra. Dobra, teraz tak, rozgrzejemy sobie to. Czekajcie, który to jest? Dobra. Poszło? Pomieszamy sobie to tutaj. Fajnie. Dobra.
Zobaczymy, ile nam tego wyjdzie. Będziemy sobie to robić po jednym. Więc tak. Bum, bum, bum. Tym będę se nakładał. Zobaczymy, ile tego wyjdzie. Taką po jednej chochli już. Najwyżej dodamy więcej jajka. Jedna chochla.
Ale ja to zepsułam kurczę.
Tym sobie będę wyciągał. Więc tak, trzeba teraz na... Teraz muszę to ładnie, ten tłuszcz na patelnię całą. Na całej, żeby wiecie. Bum.
Państwo.
Dobra. I teraz tak. Zmniejszamy na mniejszym gazie oczywiście. I nakładamy pierwsza porcja. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Oj, oj, oj. Krzywy piec. Teraz będą pretensje.
Mama,
Krzywy piec mają. Mamy, macie rację.
nie zróbcie się, co ja tu robię.
Co do krzywego pieca, to prawda. Zobaczymy, jak nam to się wyjdzie. Nic nie muszę z tym robić. To się musi całe zrobić ładnie. A to, że jest na małym gazie, to pół biedy.
Trzeba zrobić.
Czekamy, czekamy. No, myślę, że jakieś cztery, cztery wyjdą.
I, i jak igła.
A, jeszcze się nie, jeszcze się jajko nie zrobiło. A tam się już od dołu chyba pali.
To nie Mateusz? I, i jak igła, nie?
No, będzie dobrze. Będzie przynajmniej po tamtej drugiej stronie. Spróbuję wam to tak obrócić, jak miałem na obrazku zdjęcie.
Jak ły.
I tak to potem wyciągnąć z talerza, z tej miski. O, jeszcze się, jeszcze musimy poczekać chwilę, bo jajko się nie... O, czekajcie.
U jak O jak
Jest fajnie. Powiem wam, że fajny klimat.
owca.
O, dobra.
O jak
Wam zaraz pokażemy. Pokażę wam. Zobaczymy, jak to wygląda po tej stronie. Tak. Oj. Rozwala się to. Nie wiem. Się rozwala nam. Będzie się nam to rozwalało, popatrzcie.
Może za...
Patrz, Mateusz, czekoladowy motyl.
O. Teraz jest dobrze. Oj. Rozwaliło się. Rozwaliło mi się to. Trudno. Zaraz pójdzie lepiej. Drugi wyjdzie zawsze lepiej niż pierwszy. Może trochę za dużo. Musimy powybierać wszystko. Powybierać. Drugi wyjdzie lepiej.
Dobrze robimy.
Albo jest za cienkie, za cienka jaje, jajo jest za cienkie. Trzeba by było chyba większe jajko. Więcej. Nie wiem. Się takie nie znam jeszcze dokładnie. Albo nie wiem.
Tkaniny.
Czyli tak cianko, powiem wam. Wyszło, wyszło mi... Oj. Spadło mi... Spadł mi mikrofon.
Ja bym chciał takie zrobić wafelki.
Muszę go tu... Muszę go tam założyć. Wiem, teraz słyszeliście o sto razy głośniej, ale... Musie, musiałem założyć mikrofon, nie?
Tomek, drzwi.
Musiałem założyć mikrofon. Trochę...
Mama, on z tego zrobi chyba...
Ojej. Dobra, sprawdzamy. Uwaga.
Czekoladę.
Chyba mi wyjdzie.
Dawaj
Jak myślicie? Piszcie w komentarzach, jak, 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 już, jak coś. O, jest. Tak w sumie trochę inaczej mi to wyszło jednak znowu. Ale do trzech razy sztuka. No, do trzech razy sztuka. Wychodzi jak wychodzi. Ale wychodzi. Wcale nie powiem, że tak jak ma wyjść, wychodzi. Ale wychodzi. Dobra.
Uwaga, myślę, że ten wyjdzie o sto razy lepiej niż tamte wszystkie. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Sprawdzimy. Czy wyjdzie to lepiej, gorzej. Oczywiście sobie podłączyłem mikrofon do, do miski, se go podałem. Powiem wam, że o sto razy lepiej wlazło. I mam nadzieję, że będzie fajnie. Teraz słyszycie, jak skerczy. Widzicie też. Dałem wam do mikrofonu oczywiście. Mam na, no, na minimum. Więc zobaczymy, czy to się uda, czy to się nie uda, czy się spali, czy już nie powiem co. Mam otwarte okno, więc jak w razie W, jakby się spalił, no to, no to okno jest otwarte. Ten film będzie trwał nawet dłużej niż myślałem. Myślałem, że będzie trwał tylko dwadzieścia minut, ale trwa już prawie trzydzieści, nawet pół godziny. Więc mam nadzieję, że sobie zostawicie trochę czasu. Czas na oglądanie macie długi, długi, długi. Więc no.
Czemu?
No. Dobra. Uwaga, uwaga. Do tej pory ten wyszedł najlepiej. Serio. Tylko go ciężko będzie złapać. Muszę czymś go podważyć. Ten wyszedł najlepiej. Z, te, z tych wszystkich ten wyszedł najładniej. I największy, powiem wam, że jest. Jest. Fajnie. Muszę go teraz położyć na desce. Okej. No to ja bym na tym zakończył dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek, więc do zobaczenia do kolejnego odcinka. Ja se tutaj jeszcze muszę trochę rzeczy porobić, jeszcze muszę to dokończyć. Jeszcze mi troszeczkę zostało i dziękuję wam. Do kolejnego odcinka, na razie. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i sayonara!